Siemanko, z tej strony strixq, a to jest pierwszy odcinek z Shakes and Fidget. Bo chciałem tą serię jakoś kontynuować, jak kiedyś była i szczerze chcę zacząć grać postacią, znaczy klasą, którą... Czekajcie. Muszę sobie tutaj... No oczywiście profesjonalny youtuber. Chcę sobie wybrać jakąś klasę, którą nigdy nie grałem. Myślałem o berserku. Myślałem o wojowniku, o magu i pójdziemy sobie chyba zwiadowcą. Więc ja tutaj sobie zrobię klasę, sobie postać zrobię i widzimy się już w grze. Siema, wróciłem. Aktualnie moja postać wygląda tak. I w sumie to na początku. Tak wiem, to jest ta starsza wersja, ale nie wiem dlaczego, ale ta wersja nowsza jest po niemiecku. Serio, ja teraz was nie skamuję, ona jest po niemiecku i no, nic bym się z niej nie dowiedział. Ten łuk, zabawka nadrabiana. Za grzybka? Nie, no posrało, ja nie wydam moich cennych przedmiotów na to. <laughs> Co wy? Okej, zakręćmy sobie kołem. Gdyby grzybki wypadły, byłoby zajebiście. O, zajebiście! Dostałem bardzo dobry przedmiot. Uuu. Kotek! Mućka! Konik! W ogóle taka ciekawostka, jak się na nich przytrzyma, to robią różne ryje. Na przykład krowa żuje, koń patrzy się na mnie jak debil, a bazyliszek wyciąga język. No, nie mogę żadnego z nich wynająć, bo mam za mało pesos. Poszedł na hita, zajebiście. Okej. Ja bym sobie wziął jakąś, gdyby oczywiście była, questa na jakąś brońkę, coś w tym stylu jeszcze. Tylko tutaj sprawdźmy. Plus szczęście, inteligencja, inteligencja, zręczność. To by było dobre, to sobie weźmiemy jeden. No, kupiłem. Zajebiście. Wyposaż. Okej, i teraz nasze ataki powinny być lepsze. Okidoki. Jezu, już myślałam, że mój e-mail wyskoczył takie... Oh shit, here we go again. To nie tak, że na niektórych odcinkach było go widać. Nie, nie, nie.
To jest bardzo fajne, to jak to się nazywa? Ta warta, bo nie dość, że dostajesz za to hajs, nic nie robiąc, zajebiste. Szczerze, Shakes to była taka moja pierwsza dobra gra, którą miałem. Bo szczerze to ja zawsze jakieś tam gówno miałem, jakieś gówno gry. Nie opłacało mi się w nie grać. I tu wtedy Shakesy przyszły. Co to za nóż? Nóż. O, buty i jakieś coś. Co wolę? Chyba wolę to, bo to jest ogółem, no wiecie jakie. Właśnie. Wiedźmy nie istnieją. Dlaczego sądzisz, że spotkasz tam wiedźmę? Nikt poniżej poziom jeszcze nigdy jej nie widział. Aha, super. A kowala? Aha, od 90. Super! Kibel. Do tego trzeba mieć klucz. Warta. Arena. To pójdziemy sobie na arenę, zawalczymy z lamerami, ale najpierw muszę sobie kupić jakąś... Czemu to wszystko mnie kosztuje grzybki? Nie. Okej, już sobie tu jeszcze kupię jakieś mankiety. <clears throat> No nie, dwa te same kupiłem praktycznie. Pancerza, a chwila, chwila, chwila. To 7, to 7. Więc tak, to sprzedam. Tak. Okej, a to sobie założę i będzie chyba zajebiście. Bum. I poleciał. Dobra, jakie nam mamy następne? Bardzo dobre questiksy. Tylko najpierw sobie jeszcze to wyposażę. Kupię sobie jeszcze, nie tutaj. Kupię sobie jeszcze to już. Nie, kup. Wyposażę. I możemy chyba iść. Arena. Jakich lamerów będziemy mogli potłuc? Boję się. Ja mam ten, dzięki temu pierścieniowi ja mam ten. Więcej chyba szans na krytyka albo coś. Nie wiem. Dalej, z kim by tu zawalczyć? Z nim, ty masz poziom taki sam jak ja. Powalczę sobie trochę i pójdziemy grać. Ty, złamała się. Okej, mamy więcej HP od ciebie. Ciekawe, czy wygram. Jak obstawiacie? Bo ja myślę, że wygram. Bo chyba, że mi jakiegoś kryta strzeli, to wtedy no nie wygram.
Odcinki z Shakesów będą miały po 10 minut albo 11, zależy. No chyba że nagrywanie wyłączy mi się, to nawet tego filmu nie zobaczycie. Okej, oni już tu mają za duże levele. Jak na mnie. To idziemy do tawerny, sobie tutaj szybko wyrobię misję. Ogółem ja grając w Shakesy już się nauczyłem tych podstawowych rzeczy. Siła, inteligencja, inteligencja, siła, inteligencja. Ja bym bardziej poszedł w te moje, jak to się nazywa, zręczność. O, tu mogę sobie siłę, zręczność. Okej, no i teraz mam większe obrażenia. Aha, kto jest za mną? Nie mogę chyba sprawdzić. A, Gamer 100. Profil gracza. Aha, okej, dobra. Tak tylko się ciekawiłem, kto jest ode mnie gorszy. XD. Tak sobie teraz patrzę, czy by czegoś tu nie kupić. Weźmy sobie nowy towar. Szczęście. Myślałem, że to daje dwa ten buffy. Siła, inteligencja. To. Szczęście. Inteligencja. No to by było na maga, bo inteligencja to chyba na maga idzie, żeby miał większe obrażenia. Aha! Tak na hita zszedł. Okej, zajebiście. Cześć. Tu masz jakieś ładne kapcioszki. Wezmę to złoto. Nie wiem, żartuję. U, tu jest więcej doświadczenia. Ja będę walczył o doświadczenie raczej. Lew górski. O, za golda. O! O! Za golda to ja mogę walczyć, panowie. Dobra. Trzeci poziomiks. Zajebiście. Wezmę sobie do zręczności. Bo chcę mniej więcej zrobić tak, żeby dobufować sobie maksymalnie jak tylko mogę atak. I no. Ogółem opowiem wam taką historię teraz, która wydarzyła się kilka dni temu. I jest ona 100% prawym true story. Nie no, ja nie żartuję. Pewnego dnia, żem jeździł sobie na rowerze, jak to się nazywa? Już była taka dość późna godzina, bez świateł. Oczywiście na osiedlu, bo prawdopodobnie gdybym jeździł bez świateł, to by mnie policja złapała i miałbym mandacik w wysokości 300 milionów złotych. Jeździłem sobie. Tak, jeździłem. Nie, nie opowiem tej historii, bo jeszcze ktoś to obejrzy, bo obejrzy to jeszcze niewłaściwa osoba i będę miał przesrane. Ale historia była taka, że no. Jak to się mówi, nie zwracaj uwagi na swój rower, bo cię poszukują. Dobra, przejdźmy do następnej historii, którą chciałem wam powiedzieć. Jak kopnął mnie prąd, bo ogółem kupiłem sobie taką fajną łapkę na muchy, co nie?
Taką elektryczną, co nie? I patrzę. No nie działa, gówno. O Jezu! Szajs. I jak tą łapką walnąłem muchę, no to gówno, nic się nie stało i takie do dupy jakieś. No i później wziąłem, walnąłem tym kwiatka. I on się rozwalił. I miałem takie, o, jednak działa, ale chyba na kwiatki raczej, co nie? To może być nawet dobre. Nie. I za mało złota. Och. I dobra, przeczekajmy tutaj, ja sobie tylko tutaj sprawdzę, co jeszcze mam, czy to jest lepsze. Tak, to jest lepsze. I ja wziąłem i... Chwilka, chwilka, chwilka. Wziąłem sobie i musiałem, no, wiecie. Tam sprawdzić, czy ta łapka na 100 pro działa, czy mi się nie zesrało. I... O Jezu. I skończyło się na tym, że dotknąłem tą łapkę, włączyłem ją i prąd mnie kopnął. True story. True story. To jest tak prawdziwa historia, że prawdziwsza być nie może. Może byłem debilem, że dotknąłem coś, co może poparzyć mnie prądem. Poparzyć, porazić mnie prądem, ale no w sumie... Ale ciul. Jeszcze jedną misję sobie zrobimy. O, buty! Fajnie, ale ja bym wolał złoto. W sumie tutaj jest więcej dobra. Pomi. I mam buty. Zajebiście. To zakończymy ten odcinek wyekwipowaniem sobie zajebistych bucików. To był Strixq. I no. Na razie i cześć.